Witajcie. Dzisiaj mamy takie proste i w miarę łatwe zadanie. Trzeba wykończyć ten silnik. To, co będę chciał zrobić w najbliższym czasie, to pomalować go, zmienić ten zielony kolor kółka, które jest swoją drogą obdrapane na niebieski. No i pomalować różne inne elementy tego silnika również na jakieś niebieskie akcenty. Trzeba będzie troszkę wyczyścić papierem ściernym. No to przystępujemy do pracy bez zbędnego gadania. Ściągam teraz koło zamachowe. Kolejną rzeczą będzie odkręcenie go od deski. I tak, co tutaj możemy zrobić? Na pewno będę chciał odkręcić silnik od tej deseczki, która ewidentnie należy wyczyścić. Oj, czy mi się uda? Dobra, mamy już to. Dobrze. No i wyciągamy. Uda się. A, udało się. Popatrzcie szczególnie na dwa pracujące w odpowiednim przesunięciu fazowym między sobą elementy. Tutaj właściwie nie potrzebuje on wiele pracy. Jedyne, co można zrobić, to troszeczkę wyczyścić go jakimś rozpuszczalnikiem, czy też jakimś innym alkoholem, żeby wszystkie takie zabrudzenia z niego usunąć, a czyszczenie papierem ściernym on w żadnym wypadku nie wymaga. Pierwsze, co bym chciał zrobić, to za pomocą taśmy zabezpieczyć, bo jak wiecie, przy czyszczeniu różnych rzeczy niezmiernie łatwo jest je porysować, uszkodzić. Dobra. Jakby to wyczyścić? Widzicie, że dobrze, dobrze to schodzi w ten sposób, więc z grubsza to zetrę. Wyczyściłem już papierem ściernym mniej więcej całe koło. Teraz trzeba rozpuszczalnikiem jeszcze to doczyścić. Dobra, etap czyszczenia możemy uznać za zakończony.
Tutaj te. No i trzeba też przygotować tą część do malowania. Na pewno będę chciał pomalować tutaj ten pasek, więc maskujemy, tak? Tutaj muszę dość uważać, bo ta część, którą teraz maskuję, ona jest bezpośrednio przy nagrzewnicy. Dobra, weźmiemy sobie kolejny kawałek. Ok. Odkręcę cewki. Dobra. Trzeba pamiętać, że tym do dołu. Więc nie jestem żadnym autorytetem w temacie malowania, ale myślę, że mogę Wam udzielić kilku wskazówek. Dobrze jest najpierw sobie troszkę spryskać, przetkać otworek wylotowy. Tutaj będziemy wpychali wałek, więc bardzo, ale to bardzo byśmy nie chcieli, żeby ten otwór nam się zalał, zabrudził farbą, więc ja tutaj wsadzam taki kawałeczek papieru. Zaczniemy może od tyłu. Bierzemy pod uwagę, że tutaj będzie wsadzony magnes, więc tutaj nie jest zabezpieczone tak super dokładnie. Dobra, z tej strony jakoś może bardziej tutaj, żebyście widzieli. To będzie nasza pierwsza warstwa. I to może zacząć schnąć, więc sobie tutaj to odłożę. Niech to sobie schnie w spokoju. A w tym czasie wrzucimy element numer 2. Tutaj na szczęście nie jest dużo malowania, więc to może zostać tak. To jedziemy. Ok.
Może coś z tego będzie. W takim razie kolejny etap jutro. Upłynęły już 24 godziny od malowania elementów. Powinny już być całkowicie suche, więc możemy powoli przystępować do ściągania zabezpieczeń oraz składania silnika. Zacznijmy może od kółka. Zobaczymy, jak to nam wyszło. Tutaj jeszcze trzeba wrzucić magnes. Dokładnie tak. I możemy powiedzieć, że kółko jest gotowe. Kolejna rzecz to cały mechanizm. Tutaj trzeba bardzo delikatnie. To nagrzewnica. Dobra. O, proszę bardzo. No i co? No i generalnie możemy zacząć składanie silnika. Najpierw włożymy tłoki do cylindra. Ok. WD-40, żeby troszkę rozruszać naszą maszynę. Koła nie obracają się tak łatwo, ponieważ działa tu najzwyczajniej w świecie ciśnienie atmosferyczne. Tłok jest bardzo szczelny, więc każda próba poruszenia kołem powoduje, że powietrze się spręża i stawia nam jakiś, prawda, opór.
Zanim nałożymy koło zamachowe, pamiętać musimy o naszej prądnicy, która zakłada się w następujący sposób. Koło zamachowe. O, tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda. Po prostu trzy śrubki. Tak wygląda złożony silnik. Tak wygląda silnik. To według mnie czas go włączyć i zobaczyć, czy działa. O, już mi się kończy denaturat. Zakręcamy. Odczekamy chwilkę, aż knot nasączy się denaturatem. No, zapalił się. Dobrze. Udało się wystartować.